Zapowiada się super zabawa!
Tak jest!
Chociaż ja chciałabym, żeby nasi przyjaciele i rodzina też mogli zobaczyć nasz pokaz mody.
Ale oni są na ziemi, a my jesteśmy w chmurach.
Hmm. Już wiem. Wrzucimy filmik, żeby wszyscy mogli cieszyć się z nami.
Świetny pomysł!
Tak, Barbie, doskonale!
Może zainspirujemy ich do nagrania własnego pokazu mody.
Uuu, ekstra!
Barbie, zabawa modą dla każdego. Okej, mam pewien pomysł. Zamiast po prostu spacerować po wybiegu, powiedzmy przy okazji, czym jest dla nas moda.
Super pomysł!
Nareszcie nadszedł ten moment!
Jesteśmy ekstra! Ekstra wyjątkowi, kreatywni i odważni, bo właśnie na tym polega moda.
Kiedy nosisz to, co lubisz, pokazujesz pazur i swoją niezależność.
Uwielbiam modę i lubię być w ciągłym ruchu. Ha, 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 o, nie mogę przestać się ruszać.
<laughs> W modzie chodzi o to, żeby wyrażać siebie i bawić się z przyjaciółmi.
Dzięki.
Twoja kolej, Ken! Dasz sobie radę!
E, czy ja wiem? Rozgrzaliście ten wybieg. Nie wiem, czy dorównuję wam stylem. Widzicie? Wasz super styl i mega kreatywność rozświetlały to miejsce. A teraz wszystko zbladło.
Każdy ma w sobie własny styl i kreatywność. Po prostu bądź sobą.
Pamiętaj, co się liczy, Ken. Nie to, jak wyglądasz, tylko jak się czujesz.
Wiecie co? Macie rację. A czuję się dobrze. Bardzo dobrze.
Właśnie tak!
Tak jest! Dalej, bawmy się!
Dajesz, Ken! <laughs> Ale super! Wszystkim podoba się nasz pokaz mody!
W końcu każdy może bawić się modą.
Serio, to zdecydowanie był pokaz nie z tego świata.
Ciekawe, jaka czeka nas kolejna modowa przygoda.
Hmm. Co myślicie o tej pelerynie?
Jest genialna.
Super, dziewczyno!
Może przyszyj do niej cekiny.
I pompony.
A co powiecie jeszcze na boa?
Widzicie? Modą można bawić się cały czas.
So you start by putting the red.
Wow!
Together. Group shot.